Półtorej godziny. Proszę spojrzeć na obrazy. Tureccy marynarze w porcie Noworosyjsk nagrali to, co opisali jako sceny z piekła. Nocne niebo rozświetlone potężnymi eksplozjami, systemy obrony powietrznej strzelające w panice we wszystkie strony. A potem cisza, po której nastąpiła wtórna kula ognia, tak ogromna, co? Co to jest? Która była widziana z kilometrów. Aby zrozumieć, co się stało tamtej nocy, musimy najpierw zrozumieć, co Noworosyjsk reprezentował. Nie, to nie był tylko port, to był symbol. Położony w sercu Krasnodaru, na wybrzeżu Morza Czarnego, Noworosyjsk był miejscem, gdzie Rosjanie wierzyli, że są bezpieczni. To tam elita Moskwy spędzała wakacje, to tam schroniła się flota czarnomorska. Po tym jak Sewastopol na okupowanym Krymie stał się niemożliwy do obrony, atak za atakiem na Ukrainę zamienił port w Sewastopolu w cmentarzysko okrętów wojennych. Wtedy flota uciekła do Noworosyjska. Zakładali, że tam, z dala od linii frontu i pod ochroną najlepszych systemów obrony powietrznej na świecie, będą bezpieczni. Ale Zanotto Petrolio, która finansowała czołgi, ropa, która opłacała żołnierzy, terminal naftowy Czeskaris, obsługiwany przez państwowy monopol Transneft, był bijącym sercem tej operacji. Tam gigantyczne tankowce cumowały dniem i nocą, napełniając swoje ładownie rosyjskim czarnym złotem. Każda beczka, która stamtąd wyjeżdżała, była monetą na wojnę, a wszystkiego tego strzegła duma rosyjskiej obrony powietrznej. 12 wyrzutni systemu S-400 Triumf, obsługiwanych przez 1537 Pułk Rakiet Przeciwlotniczych z Kubania. A potem nadeszła noc 13 listopada. Władimir Putin właśnie przeprowadził brutalny atak na Kijów. Rakiety spadały na budynki cywilne. Taki rodzaj terroru, jaki wielokrotnie stosował wobec ukraińskich miast, wierząc, że odpowiedź nigdy nie nadejdzie na rosyjskiej ziemi wobec cywilów. Ale się mylił.
Bo mniej niż 24 godziny później odpowiedź nadeszła. Nie tak, jak większość oczekiwała. Najpierw pojawiły się ukraińskie drony FP-1, tanie, produkowane masowo, zaczęły pojawiać się na rosyjskich radarach. Operatorzy S-400 zobaczyli dokładnie to, czego się spodziewali: fale nadlatujących celów powietrznych. Wtedy zrobili to, do czego zostali przeszkoleni. Włączyli swoje radary poszukiwawcze, włączyli radary naprowadzające. Zaczęli wystrzeliwać pociski przechwytujące warte miliony dolarów w kierunku celów wartych zaledwie kilka tysięcy. Każdy zestrzelony dron był zwycięstwem, każda eksplozja na niebie była potwierdzeniem, że system działa. Rosyjscy operatorzy nie wiedzieli, ale byli ścigani. Te drony nie były atakiem, były przynętą. Podczas gdy wszystkie elektroniczne oczy S-400 były skupione na dronach, a wyrzutnie wystrzeliwały swoje drogie pociski w jednorazowe cele. Podczas gdy uwaga każdego operatora była przeciążona, próbując nadążyć za rojem, coś jeszcze nadchodziło nisko, cicho, śmiertelnie. To był Neptun, dalekosiężny pocisk manewrujący, który może razić cele oddalone nawet o 1000 kilometrów. Może wykonywać loty na małej wysokości, jest bardzo zwrotny i całkowicie niewidoczny dla systemu obrony, który patrzył w niewłaściwe miejsce.
No cóż, już sąsiad miły facet tam.
Polecę, zestrzelę, patrz na mnie, już zestrzelę. Zestrzelę, patrz na mnie.
Nie trafia, gdy tylko widzę.
Taką blokadę. Zawiąż mi węzeł, sierżancie.
Prezydent Zełenski później potwierdziłby z powściągliwą dumą, że był to operacyjny debiut Long Neptune wyprodukowanego w całości na Ukrainie.
Pocisk, który umożliwia rażenie celów na 1000 kilometrów w głąb Rosji w zasięgu Kijowa. Pocisk, który na zawsze zmienił strategiczną mapę. Ale zaczekaj. Bo tutaj jest część, której wiele osób nie zauważyło. Neptuny nie celowały w wyrzutnie. To byłby poważny błąd, strata amunicji, stary. Oni celowali w mózg. Radar 92N6, nazywany przez wojsko NATO Gravestone. To jest oko S-400, to ono namierza cele, to ono naprowadza pociski aż do trafienia.
Bez niego wyrzutnie są ślepe. Drugim celem był radar 96N6, znany jako Cheeseboard. To system wczesnego ostrzegania, pierwsza linia wykrywania. Zdjęcia satelitarne z 11 listopada ukazują oba radary w całości, natomiast z 15 listopada dymiące szczątki. Analiza źródeł Służby Bezpieczeństwa Ukrainy potwierdziła bezpośrednie zniszczenie czterech wyrzutni S-400, ale co najważniejsze, cały system został unieruchomiony. Pozostałe 8 wyrzutni, choć nienaruszone, stały się jedynie drogim, bezużytecznym złomem, ślepym, głuchym, martwym. A potem, gdy tarcza padła, nadeszła druga fala. Tureccy marynarze nagrali wideo pokazujące, co się później wydarzyło. Gdy niebo było już niechronione, fale ukraińskich dronów spadły na ekonomiczne serce Noworosyjska. Terminal Czeskares został trafiony z chirurgiczną precyzją. To nie były przypadkowe bombardowania, lecz precyzyjnie wybrane cele. Platformy załadunkowe, gdzie tankowce cumują do jednostek pompujących ropę przez rurociągi. Infrastruktura rurociągowa, która wszystko łączy. Każdy kluczowy element został metodycznie zniszczony. Godziny po ataku Transnieft musiała wydać zapewne trudne do napisania oświadczenie. Wszystkie operacje w porcie Noworosyjsk zostały zawieszone. Widać skalę zniszczeń. Mówimy tu o 20% rosyjskiego eksportu ropy drogą morską. Zostały wstrzymane z dnia na dzień, ale atak nie skończył się na porcie. Na kilku nagraniach widać jeszcze jedną eksplozję. Była większa i bardziej gwałtowna. Kula ognia rosła i rosła, a potem nastąpiły wtórne detonacje, które trwały przez kilka minut. Źródła wywiadowcze potwierdziły cel. Jednostka wojskowa 52522. Ogromny magazyn amunicji, prawdopodobnie przechowujący pociski manewrujące kalibr tego samego typu, których Rosja używa do atakowania ukraińskich miast. Ale tutaj jest najważniejsza część. Ten magazyn nie znajdował się na odległym terenie wojskowym. Był położony w środku dzielnic mieszkalnych, otoczony szkołami, otoczony blokami mieszkalnymi. Kiedy wybuchł, przekaz stał się jasny dla każdego Rosjanina, który to oglądał. Twój rząd cię nie chroni, twój rząd cię nie chroni.
Gubernator Krasnodaru, Wieniamin Kondratiew, został zmuszony do ogłoszenia stanu wyjątkowego w Noworosyjsku. W kraju, gdzie oficjalna narracja jest ściśle kontrolowana, gdzie przyznanie się do słabości jest tematem tabu, to oświadczenie było niemal wymuszoną spowiedzią. Lokalne służby straciły kontrolę, a sytuacja stała się chaotyczna. Oficjalne dane umniejszały wpływ sytuacji. 4 uszkodzone budynki mieszkalne, 2 domy prywatne, 1 ranny cywil, 3 członków załogi statku trafionych odłamkami. Ale liczby nie oddają paniki, nie oddają chwili, w której wszystko się zmieniło. Oni hamują. Rynki zareagowały natychmiast. Ropa Brent podskoczyła z 2 do 3%, gdy tylko wiadomość się rozeszła. Nie dlatego, że brakowało ropy, lecz rynek dostrzegł coś ważnego. Rosyjska infrastruktura jest podatna na ataki. Jeśli Noworosyjsk może zostać zaatakowany, jeśli najlepiej chroniony port Rosji może zostać zamknięty, to nic nie jest bezpieczne. Pierwsza była jeszcze jedna ofiara. Tuż obok terminalu Czeszkarys znajduje się terminal konsorcjum rurociągu kaspijskiego, który transportuje ropę z Kazachstanu przez Rosję, również został trafiony. Został również zamknięty. Kazachstan, bliski sojusznik Moskwy, teraz widział swoją własną gospodarkę jako zakładnika niezdolności Rosji do ochrony własnej infrastruktury. A teraz oto, czego większość analiz ci nie mówi. Aby zrozumieć prawdziwy wpływ ataku na Noworosyjsk, musimy spojrzeć na coś, co działo się w cieniu na kilka miesięcy wcześniej. Coś, co zamieniło ten atak z taktycznego zwycięstwa w druzgocący cios strategiczny. Ukraina nie zaatakowała tylko Noworosyjska, zaatakowała cały system. Przez cały rok 2025 ukraińskie drony prowadziły metodyczną i bezwzględną kampanię przeciwko rosyjskim rafineriom. Nie platformy wiertnicze, nie pola wydobywcze, tylko rafinerie. Miejsca, gdzie ropa naftowa jest przetwarzana na benzynę i olej napędowy, na produkty, których ludzie naprawdę używają. Rafineria po rafinerii była atakowana. Łukoil, Rosnieft, Gazpromnieft. Obiekty, które utrzymywały rosyjski rynek krajowy w ruchu, były systematycznie demontowane. A potem zaczęło się dziać coś niezwykłego, coś, czego żadna ilość propagandy Kremla nie mogła ukryć.
Rosja, trzeci co do wielkości producent ropy naftowej na świecie, zaczęła mieć braki paliwa. Przed stacjami benzynowymi w kraju pojawiły się długie kolejki. Nie w Kijowie, lecz w Moskwie, w Petersburgu, w samym sercu Rosji. Rolnicy w Krasnodarze, spichlerzu Rosji, nie mogli znaleźć oleju napędowego do swoich traktorów w kluczowym okresie żniw. Kreml, zdesperowany, całkowicie zakazał eksportu benzyny. To był bezprecedensowy ruch. Zrezygnowali z miliardów przychodów z eksportu tylko po to, by spróbować powstrzymać wewnętrzne krwawienie, ale to nie zadziałało. Pierwsza tutaj historia staje się niemal nie do uwierzenia. Rosja, mająca pod dostatkiem ropy, zaczęła importować paliwo z Białorusi, swojego znacznie mniejszego sojusznika. We wrześniu było to 49 tysięcy ton benzyny i 33 tysiące ton oleju napędowego. Zatrzymaj się i przemyśl to. Rosja zużywa ponad 3 miliony ton benzyny miesięcznie. Import z Białorusi pokrywał 1,6% miesięcznego zapotrzebowania kraju. Plaster, który ma zakryć dużą ranę. Ale to nie koniec historii. 25 września wydarzyło się coś jak z filmu. Pociąg przewożący tę desperacko potrzebną benzynę z Białorusi, mającą złagodzić niedobory w Moskwie, jechał linią kolejową z Mińska do Smoleńska i Moskwy, czyli najważniejszym korytarzem logistycznym między tymi dwoma krajami. Pociąg zderzył się z ciężarówką na zwykłym przejeździe kolejowym. 18 cystern wypadło z torów i eksplodowało. Kula ognia była widoczna z kilometrów. Miliony litrów benzyny zamieniły się w czarny dym. Teraz rozumiesz, dlaczego ten atak w Noworosyjsku był tak niszczycielski. To nie było tylko zamknięcie portu, to było zamknięcie ostatniego zaworu bezpieczeństwa. Atak na Noworosyjsk nie wydarzył się w izolacji. Wydarzył się dokładnie wtedy, gdy zachodni sojusznicy Ukrainy przeprowadzili inny skoordynowany atak. Atak prawny. W październiku i listopadzie 2025 roku Unia Europejska wprowadziła swój 19. pakiet sankcji.
A Rosja nasila ataki. Nasila ataki na ludność cywilną, na obiekty cywilne. Pierwsza to oznacza, że musimy nadal wspierać walkę o sprawiedliwy i trwały pokój. Dziś rano zatwierdziliśmy już 19. pakiet sankcji, obejmując flotę, sektor bankowy i energetyczny Rosji.
117 statków rosyjskiej floty Widmo zostało wyznaczonych, całkowicie zakazane w europejskich portach, zakazane w usługach ubezpieczeniowych. Stany Zjednoczone poszły jeszcze dalej, nakładając pełne sankcje blokujące na Rosnieft i Łukoil, dwóch największych producentów ropy naftowej w Rosji.
To bardzo duże sankcje wobec dwóch wielkich firm energetycznych. Mamy nadzieję, że nie potrwają długo. Mamy nadzieję na rozwiązanie wojny.
Kanada nałożyła sankcje na 100 statków. Japonia potwierdziła limit cenowy na rosyjską ropę. A wiesz, co jest najciekawsze? Nawet zanim amerykańskie sankcje oficjalnie weszły w życie, duzi nabywcy zaczęli się wycofywać, zaczęli zawieszać zakupy rosyjskiej ropy. Jest jednak inna, bardziej ponura i osobista konsekwencja. Kontrakt społeczny Putina z narodem rosyjskim był prostą umową. Oddaj mi politykę, a ja dam ci porządek, stabilność i przewidywalny poziom życia. Ten kontrakt działał przez 20 lat. Ludzie trzymali głowy nisko, nie zadawali pytań, a w zamian mieli jedzenie na stole, paliwo w samochodzie, poczucie normalności. Ale kryzys paliwowy zaczął rozrywać ten kontrakt, cała ta stabilność wyparowała w kilometrowych kolejkach, porządek został zniszczony przez wściekłość kierowców walczących o paliwo. Ten przewidywalny standard życia zniknął. A potem nadeszła Noworosyjsk, nietykalne miasto, schronienie elity, zamienione w strefę wojny z dnia na dzień. Gubernator musiał ogłosić stan wyjątkowy. Budynki mieszkalne zostały uszkodzone, a eksplozje rozświetliły niebo, gdzie spały rodziny. Przekaz nie mógł być bardziej jasny. Wojna dotarła do domu. Kreml wie, co to oznacza. Każdy atak w głębi terytorium Rosji zmusza Rosję do przekierowania cennych jednostek z linii frontu w celu ochrony strategicznych obiektów. Na tyły, rafinerie, magazyny amunicji, bazy lotnicze, setki celów rozrzuconych na tysiącach kilometrów. Teraz zatrzymaj się i pomyśl. Jeśli Noworosyjsk, najbezpieczniejszy port Rosji, pod parasolem najlepszych systemów obrony powietrznej na świecie, otoczony przez wojsko, uważany za nietykalny. Jeśli to miejsce może zostać obrócone w popiół w jedną noc, to co jest bezpieczne? Prawda jest taka, że nie ma już bezpiecznego zaplecza. Wojna. Ona wróciła do domu. Chcę poznać twoją opinię. Czy wierzysz, że ta strategia Ukrainy będzie miała wystarczający wpływ, by Rosja się wycofała? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Chcę wiedzieć, co o tym myślisz. Jeśli ten film pomógł Ci zrozumieć sytuację, udostępnij go osobie, która powinna go zobaczyć. Pierwsza, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych analiz. Do zobaczenia następnym razem.